Dzień dobry Państwu. Jesteśmy u zbiegu ulic Zdrowej, Zdrojowej i Reymonta na terenie ośrodka Chalkozyn i tutaj piękne miejsce, bo widzimy przed sobą park odsłonięty w tej chwili, zlikwidowane zostały płoty, a więc jest ogólnodostępny. E, gratulacje dla szefostwa Chalkozynu. I tutaj możemy obserwować i podziwiać drzewa zimozielone. I zaczniemy od pierwszego. Takie w Kołobrzegu znam tylko jedno. Drugie też podobne widziałem pana e, Romualda Wiśniewskiego w Kamicy, a jest to e, świerk o najkrótszych igłach, bo igiełki mają od pół do jednego centymetra. Te tutaj mają około sześciu milimetrów, a więc bardzo drobne. Widzimy, że jest bardzo ładny pokrój, również korona i widzimy również szyszeczki, które zwisają z tego świerka. I jest to pierwsze drzewo, które przechodząc przez, przez przejście dla pieszych z ulicy yy, Zdrojowej, od razu możemy się na nie natknąć i je podziwiać. Następne, pokażę następne drzewa. Za mną widzimy cały rząd. Są to z kolei cyprysiki Lawsona. Też cała ściana. Widać, że był tutaj porządny ogrodnik, który to wszystko nasadził. Cała ściana tych cyprysików Lawsona, które są też wysokości około dwudziestu metrów. Razem tworzą piękną kompozycję. Z dala za mną, jak pan operator pokaże, z kolei jest kilka bardzo dorodnych świerków srebrzystych, które w tej chwili mają ogromną ilość, ilość szyszek. Z mojej lewej strony jest drzewo, chociaż tutaj wokół są, jest, są ogromne tutaj w parku naprzeciwko, ale tutaj po prostu zauważyłem, że są jeszcze owoce. Otóż Drzewo jest to cis pospolity, a więc drzewo, które zostało pierwsze uznane za drzewo pod ochroną, a stało się to traktatem wareckim z tysiąc czterysta dwudziestego trzeciego roku, kiedy to król Jagiełło, aby nie wycinano tych drzew, ponieważ były potrzebne do produkcji łuków, wydał właśnie w tych traktatach zakaz wycinania tych drzew. Mówiłem też kiedyś, że wszystko, co jest na tym, w tym drzewie, od korzenia do końca, do samej korony, wszystko jest trujące, z wyjątkiem osnowy. Muszę znaleźć chociaż jeden. A, mamy tutaj jedno, jeden owoc. Również pestka tego owocu jest, jest trująca, natomiast ptaki zjadają tą osłonkę, która jest bardzo smaczna, yy, słodka. A więc też pięknie te drzewa tutaj wyglądają. Tutaj wzdłuż mamy cały szpaler yy, cisów, a my przejdziemy sobie jeszcze obejrzeć bliżej te świerki kłujące. Kłujące świerki, yy, które srebrzyste są tutaj. Zapraszam. Przed nami wysokie świerki srebrzyste, które mają dużo dłuższe, bo mają od dwóch do trzech i pół centymetra długości igły i pokrój też jest śliczny, całe drzewo bardzo kształtne, wysokie i w tym szpalerze jest też upiększeniem tego ośrodka. A za chwilę pokażemy jeszcze ten jeden szpaler e, cyprysików Lawsona. Też w szpalerze. Ktoś przemyślał tutaj kompozycję tego ogrodu. I za mną cały szpaler cyprysików Lawsona, obsypane w tej chwili są małymi szyszeczkami. Te szyszeczki się już obsypują, jest tutaj mnóstwo również na ziemi i są naprawdę w tej chwili piękne. Można je tutaj podziwiać. A za nami, już kiedyś omawialiśmy, największa w Kołobrzegu metasekwoja chińska, która traci liście na, na zimę i ma w tej chwili też ogromną ilość szyszek. Pozbierałem i możemy sobie porównać szyszkę tutaj cyprysika Lawsona oraz szyszkę metasekwoi chińskiej. A więc widzimy, że jest wielka różnica. I proszę Państwa, przychodząc tutaj na spacer od morza, warto sobie wejść, obejrzeć te drzewa, yy, podziwiać. A ja zapraszam Państwa za tydzień.